Dzień dobry, zapraszam serdecznie na spacer po wrześniowym ogrodzie. Pokazuję też troszeczkę prac, jakie udało wykonać mi się właśnie teraz u schyłku lata. Przed nami ognik szkarłatny w kolorze czerwonym. Bardzo ładnie się prezentuje, widać go już z daleka. Stanowi świetne pożywienie dla ptaków zimą. I tutaj w tym ogrodzie pełni też rolę po prostu taką zakrywającą, ukrywającą troszeczkę słup ten od prądu. Ja go tutaj podwiązuję do tego słupa. On nie urośnie aż taki wysoki, także nie ma tam jakiegoś zagrożenia, nie stanowi. No i tutaj go tak prowadzę właśnie pionowo w górę. Tutaj przed nami teraz budleja. Można jeszcze ją ogławiać, czyli usuwać te przekwitnięte kwiatostany. Ja to tutaj właśnie prezentuję. Można też już myśleć powoli o skróceniu jej pędów. Na pewno będzie ładniej się prezentowała, kiedy odbije od nowa na wiosnę. Wydaje mi się, że łatwiej utrzymać wtedy pokrój rośliny, nie jest ona taka przerośnięta i na pewno ma to wpływ na jej kwitnienie. Budleja jest bardzo wartościową rośliną. Zachęcam, żeby mieć ją właśnie w ogrodzie. Przyciąga ona rzesze owadów, zwłaszcza pięknie prezentują się na niej motyle i nie jest zbyt wymagająca. Rośliny możemy pobudzać jeszcze do kwitnienia, ale też powoli możemy myśleć już o całkowitym ich przycinaniu. Tutaj mam drugi ognik, no bo dwa słupy, więc dwa ogniki. Być może kiedyś tak zarosną te słupy, że nie będzie ich prawie w ogóle widać. Tutaj mamy już krzewuszkę Aleksandrę, moją imienniczkę, a tutaj już mój ulubieniec, krwawnik ogrodowy. Mam dwa krwawniki, pospolity i ogrodowy, o których właśnie już opowiadałam w jednym z moich filmów, ale nie powiedziałam o jednej ich wadzie. Ich wadą jest to, że przyciągają one niesamowite ilości much. A jak wiadomo, muchy nie należą do naszych ulubionych owadów.
Ale być może nie jest to zbyt wygórowana cena za to, jak one pięknie kwitną. I naprawdę kwitnie ten krwawnik już od lipca, cały sierpień kwitnął i dalej po przycięciu, bo przycięłam go dość obficie, też właśnie ze względu na bukiety sierpniowe, bo pięknie się nadawał do bukietów sierpniowych, także też tutaj podzieliłam się z sąsiadami i przy okazji przycięłam ten krwawnik, także teraz odbił mi i znowu pięknie kwitnie, cieszy oko. Tutaj mamy berberys. Z berberysami nic praktycznie nie robiłam. Zobaczymy, jakie urosną. Najwyżej przytnę je, jak będą za wysokie. A tutaj już piwonia i zachęcam właśnie, żeby już piwonie też powoli przycinać właśnie do dołu. Udało mi się też przyciąć wierzbę Hakuro. To jest ostatnie cięcie w tym roku na pewno. No tutaj już takie drobniejsze rośliny, jakie mi się udało posadzić wzdłuż chodnika. Na pewno jest tu kocimiętka, lawenda. No zobaczymy, bo to jest ta młoda taka rabata wzdłuż chodnika. Ja będę na pewno ją jeszcze modyfikować. Myślę o floksach, myślę właśnie o tej jeżówce, o rudbeki błyskotliwej, którą tutaj też już mam, żeby po prostu więcej tego dosadzić, żeby bardziej rzucały się w oczy te kwiaty, a nie przedzierająca przez tą warstwę kory folia ogrodowa, czy też agrowłóknina. Widać, że rudbekia błyskotliwa jeszcze daje radę, jest bardzo ładna, dlatego jej na razie nie przycinam. Przycinam wszystkie te, o właśnie, które wyglądają już niezbyt estetycznie, no i nie wpływają pozytywnie na obraz całego ogrodu. A tutaj na pewno będę zostawiała te nasiona jeżówki, bo też jest to pokarm dla ptaków, także w tym roku sobie zostawię. Tutaj już wrzos w pełnej okazałości, bardzo pięknie odbija po tym wiosennym cięciu. Naprawdę zachęcam, żeby przyciąć, mimo że te wrzosy wiosną bardzo ładnie jeszcze wyglądają po zimie, są zielone i chce się człowiekowi, żeby było trochę tej zieleni w tym ogrodzie, ale mimo to zachęcam, żeby je przycinać, bo one odwdzięczą się właśnie u schyłku lata, początku jesieni, właśnie takim pięknym kwitnieniem. Tutaj jeszcze były też liście piwonii do obcięcia. Tutaj już mamy anemon, który też powoli przekwita. W tle mamy słonecznik bulwiasty i tam jeszcze też ten ognik w pomarańczowym kolorze. No i to by było na tyle. Są jeszcze też astry marcinki, które na pewno będę później przycinała, bo one dopiero będą zaczynały teraz swoje kwitnienie.
O, tutaj właśnie liście piwonii się pokazują też do obcięcia. No i z takich prac właśnie oprócz wycinania, przycinania bylin, warto też pomyśleć przed zimą o tych drewnianych konstrukcjach w ogrodzie, tych elementach takiej architektury ogrodowej. Ja w tym roku postanowiłam sobie pomalować studnię. Studnia ma około 2 lata w tym ogrodzie, jest wykonana na zamówienie w takim celu, żeby zwiększyć trochę bezpieczeństwo, bo jednak przy dzieciach no to musi ta studnia być dobrze zamknięta. I tak, pracę zaczęłam od tego, że sobie ją oczyściłam, tą studnię, i troszkę przeszlifowałam papierem delikatnym, ściernym, tak żeby tylko ją trochę odświeżyć. No i nanosiłam pociągłymi ruchami później taki drewnochron w kolorze dębu, bo aktualnie najbardziej właśnie lubię. Jeszcze zwłaszcza kolor złoty dąb polecam, ale ten dąb też jest ładny. Studnia się odświeżyła, na pewno ten drewnochron tutaj troszeczkę ją ochroni, bo wiadomo, że mróz, śnieg, deszcz, wiatr, no nie są to sprzyjające warunki, dlatego warto pomyśleć o ochronie tego typu właśnie elementów. Ja zwłaszcza tutaj się skupiłam na takich pęknięciach, jakichś łączeniach. Tam trzeba powtykać tej farby, tego drewnochronu, żeby tam po prostu coś gdzieś nie podeszło. Wiadomo, trzeba to po prostu zabezpieczyć. W jednej ręce trzymam telefon, a w drugiej pędzel. No może kiedyś pomyślę o jakimś statywie, żeby to jakoś tak ładniej nagrywać, estetyczniej. Ale póki co, no poradziłam sobie. Studnia tak wygląda i ta studnia jest używana cały czas. Jest tutaj fajne jakieś takie ujęcie, źródło. Cały czas ta woda praktycznie w tej studni jest i napełniamy z niej na przykład basen. Służy też do podlewania ta woda, do mycia samochodu, także jest używana cały czas. Tutaj też obrzeże z kostki brukowej. Oczywiście też mówiłam, że nie będę się starała przy tym obrzeżu, bo nikt po nim nie będzie jeździł i chodził, ale życie inaczej zweryfikowało. No, także no, tak to wygląda. Tutaj już mój klon palmowy i na pewno teraz o tej porze roku cieszy oko bardzo rozchodnik. To jest stołówka dla pszczół i też coś takiego ładnego w ogrodzie. Lubię, bardzo lubię rozchodnik. Muszę pomyśleć, żeby mieć go jeszcze więcej. Może go rozsadzę.
I rozchodnik w takiej formie zostawię sobie na zimę, bo właśnie tak go zostawiłam w zeszłym roku i on jest dużo ładniejszy niż jak go powycinałam w całości. Na wiosnę dopiero go będę wycinała. Także jak dotąd na pewno przycinanie roślin, zabezpieczanie przed zimą elementów architektury ogrodowej, przykładowo malowanie, czy jakimiś lakierami, czy drewnochronem, tak jak ja. Też takie sprawdzanie roślin, które są w dobrej kondycji, które należałoby wymienić. Zbieranie nasion z kwiatów. Dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.